Polski żołnierz był prawdziwym utrapieniem dla Niemców. Henryk Dobrzański to sportowiec, olimpijczyk, mistrz jazdy konnej, ale to nie jego zwycięstwa na zawodach, lecz te na polach bitew zapisały go w historii. Po kapitulacji Warszawy 28 września 1939 roku nie złożył broni. Założył oddział wydzielony Wojska Polskiego i dalej walczył z Niemcami. W lasach prowadził partyzancką wojnę, zadając okupantowi realne straty. Kiedy ruszał na południe Polski, dowodził grupą zaledwie 50 żołnierzy, ale to wystarczyło, by Niemcy zaczęli się bać. Był nieuchwytny, odważny, zdeterminowany, a przede wszystkim wierny Polsce. Wcześniej zdobywał laury jako znakomity jeździec. W 1925 roku wraz z drużyną sięgnął po Puchar Narodów w Nicei. Był też rezerwowym na Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie, ale prawdziwy egzamin życia zdał nie na arenie sportowej, tylko na wojnie. Zginął z bronią w ręku 30 kwietnia 1940 roku pod Anielinem. Do dziś nie odnaleziono miejsca jego pochówku. Miał pseudonim Hubal, był człowiekiem, który nie zgodził się na kapitulację. Człowiekiem, który do końca pozostał żołnierzem. Pamiętajmy o takich jak on, dla nich Polska była czymś więcej niż tylko słowem.